Jest taki fake news, że Szwajcaria nie będzie szczepić na COVID-19 i wszyscy to nagminnie powtarzają. To jest oczywiście nieprawda. Szwajcaria zakupiła kilka milionów szczepionek, jeszcze zamierza dokupić kolejne. Natomiast Szwajcaria nie jest państwem członkowskim Unii Europejskiej, w związku z czym inaczej wygląda procedura zatwierdzania szczepionki w tym kraju niż w przypadku Unii Europejskiej. W Unii Europejskiej zajmuje się tym organizacja wspólnoty, tak zwana EMA, natomiast w Szwajcarii jest to Swissmed, który nie pozwala na natychmiastowe zatwierdzenie takich szczepionek. Czyli procedura sprawia, że muszą wystąpić z pytaniami do producenta, bądź muszą odczekać pewien czas, tak zwany czas karencji, i w związku z tym dlatego u nich ta procedura jest zatwierdzania czy dopuszczania szczepionek do obrotu jest dłuższa. Tak na dobrą sprawę Szwajcaria jest w tym miejscu co Polska, bo Polska też nie zatwierdziła szczepionki, a mówiąc uczciwie, to tylko Wielka Brytania z państw europejskich na chwilę obecną tę szczepionkę zatwierdziła. W związku z tym nie jest to prawda, że Szwajcaria nie zamierza szczepić, szczepionki zakupiła, na pewno się nie zmarnują, na pewno nie wyrzuciła pieniędzy w błoto. Zamierza z tych informacji, które posiadam, szczepić około 70 tysięcy osób nawet na dzień. Kampania informacyjna zachęcająca do szczepień w Szwajcarii ma ruszyć w styczniu, tylko tak jak powiedziałem, prawo w Szwajcarii nie pozwala na natychmiastowe włączenie takich szczepionek i zatwierdzenie ich do obrotu. Oni mają swoje prawo i swoje procedury.